W miniony piątek w auli Polkowickiego Zespołu Szkół imienia Narodów Zjednoczonej Europy odbyły się Polkowickie Targi Pracy. Była to czwarta edycja tego wydarzenia, które z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem i przynosi coraz lepsze efekty.
Targi pracy mają to na celu, aby umożliwić bezrobotnym spotkania się w jednym miejscu i w jednym czasie z wieloma pracodawcami. W tym przypadku mamy prawie blisko 50 wystawców. Proszę sobie wyobrazić, ile by taka osoba bezrobotna, żeby chciała odwiedzić każdego pracodawcę, musiałaby poświęcić czasu, a tak ma dzisiaj na miejscu prawie 50 wystawców. Może porozmawiać, zaznajomić się, z jaką branżą się zajmują, jakie oferty mają. Dlatego po to są te targi pracy organizowane przez nas, przez Urząd Pracy.
W tym roku na targach pracy w Polkowicach zaprezentowało się blisko 50 potencjalnych pracodawców, głównie z terenu powiatu polkowickiego, ale także z innych regionów Dolnego Śląska. To kolejny po najniższym wskaźniku bezrobocia rekord tegorocznych targów. Zarówno liczba ofert, jak również liczba osób, które odwiedziły w tym roku polkowickie targi pracy, przewyższyła bowiem wszystkie dotychczasowe.
Te czwarte targi pracy są dla nas kolejnym wyzwaniem do przygotowań na lata już następne. To, że mamy tak niskie bezrobocie i że tak skutecznie przeciwdziałamy na dzień dzisiejszy różnymi formami bezrobociu, to należy się z tego cieszyć. Jednak trzeba pamiętać, że oprócz tych, którzy poszukują pracę, jest również wiele takich osób, które chciałyby docelowo znaleźć miejsce zatrudnienia odpowiadające ich aspiracjom czy ich wykształceniu, aby można było już na stałe się związać z takim miejscem pracy, aby można rozwijać swoją karierę, planować pewne wydatki związane ze swoim życiem prywatnym i rozwojem generalnie zawodowym. W związku z tym, mimo tak dobrych wskaźników i takiego, można powiedzieć, bardzo dobrego rezultatu, porównując to do innych powiatów, to jest przepaść. Cały czas uważamy, że sprawa przeciwdziałania bezrobociu jest dla nas bardzo ważna i istotna, bo myślimy również i tak, że Polkowice Powinny ponosić i ponoszą tą odpowiedzialność wobec mieszkańców naszego regionu, bo przecież to jest miejsce, do którego przyjeżdża codziennie ponad 15 tysięcy osób z całego byłego województwa legnickiego. To jest miejsce, do którego codziennie przyjeżdżają mieszkańcy Bolesławca, Zgorzelca, Nowej Soli do pracy. I mamy tą świadomość tej odpowiedzialności, że również i w tej skali makro powinniśmy działać i powinniśmy dalej się rozwijać poprzez ściąganie jak największej liczby pracodawców, powstawaniu nowych pracodawców, czy wreszcie inspirowaniu miejscowych, lokalnych biznesmenów do powstawania małego biznesu, small biznesu, biznesu rodzinnego.
Bez wątpienia duży wpływ na dobrą sytuację na rynku pracy ma stabilna polityka kadrowa KGHM, a także działalność firm działających w polkowickiej podstrefie Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Dzięki temu, że rynek pracy w Polkowicach jest zdywersyfikowany, nie jest jedynie oparty o polską miedź, która na szczęście i dzięki Bogu świetnie funkcjonuje, dalej zatrudnia 18 około tysięcy osób. Większość zakładów jest zlokalizowanych na terenie gminy Polkowice przecież. Codziennie, pan starosta powiedział 15, ja wiem, że to jest 16 tysięcy osób przyjeżdża tutaj do pracy z całego regionu. Strefa ekonomiczna zatrudnia około 5 tysięcy osób. Pięknie się to rozwinęło. Ten rynek pracy jest zupełnie inny niż na przykład taki związany z monokulturą, jak było na przykład jeszcze nie tak dawno, pamiętamy, co się stało w Zagłębiu Wałbrzyskim, gdzie nie było właśnie tej dywersyfikacji, nie było tych pracodawców z różnych branż. Opieramy to o różne filary, stoimy na kilku nogach, dzięki temu jesteśmy bardziej stabilni, również z punktu widzenia jakichś zawirowań na rynku pracy, no bo się takie mogą zdarzyć. Dzięki temu ten rynek pracy w Polkowicach jest ogromny. To jest miejsce pracy dla mieszkańców całego naszego regionu. Bardzo się z tego cieszę. On się dalej rozwija, bo kolejni inwestorzy w strefie się pojawiają.
Atlas Copco.
Tak, kilka dni temu przecież przywitaliśmy kolejnego nowego inwestora. Przygotowanych mamy kolejne kilkadziesiąt hektarów pod rozwój strefy. Zazdroszczą nam niektórzy, ale w tym pozytywnym znaczeniu. Ja chętnie spotykam się, podpowiadam, jak to robić. Oczywiście nie udaje się to bez zaangażowania gminy, samorządu, bo samo się to nie utworzy. Sam inwestor nie przyjdzie i powie, fajnie, ja tutaj inwestuję swoje miliony. Trzeba mu w tym pomóc, trzeba mu troszeczkę dać szans na to, żeby te pieniążki wydał, a dzięki temu zatrudnił kolejne kilkadziesiąt, kilkaset osób.
W tym roku po raz pierwszy na Polkowickich Targach Pracy zaprezentowano Gminny Bank Kadr, który ma już zarejestrowanych ponad 500 uczestników. Swój akces do Gminnego Banku Kadr można było także zgłosić podczas trwania targów.
Po raz pierwszy na targach pracy prezentujemy nasz nowy projekt Gminny Bank Kadr, który już ma ponad 600 członków, osób poszukujących lub chcących zmienić pracę.
Ale dzisiaj na targach pracy będzie można również się do tego naszego Gminnego Banku Kart zapisać, założyć swoje konto osoby poszukujące bądź chcące zmienić pracę. No i nawet wręczamy za to drobny upominek. Pięknie nam się ten projekt rozwija. Mam nadzieję, że dzięki temu ci pracodawcy, którzy tutaj są, będą nie tylko przy okazji dzisiejszych czy tych corocznych targów pracy, ale codziennie w miarę swoich możliwości i potrzeb pozyskiwać nowych pracowników właśnie spośród mieszkańców naszej gminy, bo Gminny Bank Kart skierowany jest do mieszkańców gminy Polkowice. Mam nadzieję, że to będzie dobrze współpracować z rynkiem właśnie zatrudnienia. Świetnie nam ten projekt wychodzi. Pozwolę sobie tutaj przy okazji podziękować panu staroście i Powiatowemu Urzędowi Pracy, pani dyrektor, za to, że współpracują z nami przy tym projekcie, przy tym pięknym narzędziu, bo inaczej to by się nie udało. Ja to już wielokrotnie powtarzałem. Nie wyszedłby nam projekt Gminnego Banku Kart, gdyby nie było dobrej współpracy między gminą a powiatem, a Powiatowym Urzędem Pracy. Kilka dni temu gościłem burmistrza Złotoryi, któremu spodobał się ten projekt, przygląda się temu, chciałby coś takiego u siebie utworzyć. Pierwsze pytanie, które mu zadałem, jak mu przebiega współpraca, jak wygląda jego współpraca z powiatem i z Powiatowym Urzędem Pracy, bo bez tego nie uda się takiego fajnego narzędzia, niespotykanego w Polsce, prowadzić i pomagać przez to mieszkańcom, którzy chcą pracę zdobyć.
Targi pracy rokrocznie cieszą się sporym zainteresowaniem. To wyjątkowa okazja do tego, aby w jednym miejscu zapoznać się z ofertami wielu pracodawców.
I co, udało coś się znaleźć?
Znaczy akurat tu Impel jest, ale to do ochrony potrzebują, no ale też właśnie potrzebują, no, że stopień niepełnosprawności, ale na przykład umiarkowany, nie? A ja mam leki, no to już też odpada, po prostu takie są warunki.
A jak pan ocenia w ogóle sens organizowania takich targów pracy? To pomaga rzeczywiście znaleźć pracę?
Tak, oczywiście, bo czwarty raz jestem akurat tutaj, też właśnie znalazłem, pracowałem w CC i no ale też później miałem wypadek, no i niestety tak się potoczyło i niestety.
Szuka pani pracy?
Tak.
To będzie pierwsza praca?
Nie. <laughs>
Co jest potrzebne teraz? W jakiej branży pani szuka pracy?
W jakiej branży? Ogólnie jestem zawód sprzedawca. Jaka będzie, gdzie się przyjmę, to po prostu.
Aha, czyli panią interesuje każda tutaj praca.
Tak. Nieważne, ochroniarz, sprzedawca, gdzie mnie przyjmą, tam pójdę.
A wcześniej gdzie pani pracowała?
Na Volkswagenie w podfirmie.
Sądzi Pani, że idea takich targów pracy, takich spotkań bezpośrednich pracodawców z ewentualnymi pracownikami jest potrzebna i zdaje egzamin?
Myślę, że tak.
Dlaczego? Z czego to Pani wnosi?
No po prostu większość, podajmy, że nie ma internetu na przykład w domu, nie mają jak szukać pracy. W urzędach pracy nie zawsze się udaje, żeby coś znaleźć. Ja jestem po raz pierwszy i mam nadzieję, że coś tutaj znajdę na targach pracy.
Targi pracy odbyły się w miniony piątek, a tymczasem wciąż nie wiadomo, kiedy rozpoczną się prace związane z budową wiaduktu nad drogą krajową nr 3 w kierunku Lubina. Decyzja o rozpoczęciu wartej około 5,5 miliona inwestycji wciąż nie zapadła. Burmistrz Polkowic Wiesław Wabik cały czas walczy o to, by ten niezbędny do sprawnego funkcjonowania komunikacji do podstrefy Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, zakładów KGHM, jak i mieszkańców gminy obiekt powstał jak najszybciej. Burmistrz wykorzystuje każdą okazję, by przypominać, jak ważną rolę odgrywa wiadukt. Niestety to jedyne, co może zrobić.
Nie jeden by już dał sobie spokój z tematem, ale z uwagi na to, że dla mnie odbudowanie tego wiaduktu jest bardzo ważne, to cały czas sprawę na tyle, na ile wolno mi i mogę, tą sprawą się zajmuję. Nie jest to obiekt, nie jest to wiadukt, który jest wiaduktem gminnym, ani powiatowym, nawet wojewódzkim. Jest to inwestycja rządu polskiego, a konkretnie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Uznałem, że jeżeli zorganizuję wsparcie finansowe dla tej inwestycji, no to wtedy mam wrażenie, że będzie łatwiej podjąć decyzję tam w Warszawie, żeby ten wiadukt odbudować. Powiem szczerze, trochę mi już ręce opadły, bo co kogoś przekonam, czy w Warszawie, czy we Wrocławiu w Generalnej, no to okazuje się, że za jakiś miesiąc uznaje ktoś, że a może ten wiadukt jest niepotrzebny. No, nie odpuszczę tematu, tym bardziej, że jest pozwolenie na budowę. Wiadukt nie kosztuje ogromnych pieniędzy, bo z punktu widzenia państwa polskiego i budżetu państwa wydanie 5 milionów to nie jest jakaś katastrofa, mam wrażenie. Zorganizowałem wsparcie finansowe, ponieważ gmina Polkowice nie ma prawa przekazać środków na odbudowę tego wiaduktu, nie mamy możliwości prawnych, a chciałem również wesprzeć finansowo tą inwestycję, to jednak zorganizowałem to finansowanie ze strony partnerów takich jak KGHM i Specjalna Strefa Ekonomiczna. Te firmy są gotowe do wsparcia tej inwestycji. Pozostaje tylko przekonać polityków właśnie w Warszawie, żeby dać ten dodatkowy grosz, bo to są niewielkie pieniądze, jeszcze raz mówię, na to, żeby ten wiadukt odbudować, tym bardziej, że w przyszłym roku skończy się pozwolenie na budowę.
Okazuje się, że lobbowanie, przypominanie, informowanie to jedyne, co obecnie można zrobić. Wcześniej Wiesław Wabik zorganizował częściowe finansowanie inwestycji, aby znacząco odciążyć Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. PAD trwa już dobrych kilka miesięcy, a już rozpoczęła się budowa drogi ekspresowej S3.
Jeżeli nie uda się rozpocząć prac związanych z wiaduktem przed ukończeniem tej kluczowej inwestycji, to może się okazać, że zdaniem podejmujących decyzje urzędników z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wiadukt nie jest potrzebny. To absolutna bzdura, ponieważ nawet po wybudowaniu drogi szybkiego ruchu S3 mieszkańcy naszej gminy oraz całego regionu nadal będą dojeżdżać do pracy, do strefy oraz kopalń i brak wiaduktu wciąż będzie utrudniał ten dojazd. Światełkiem w tunelu wydaje się być deklaracja złożona przez wiceminister gospodarki Ilonę Antoniszyn-Klik, która zapewniała, że wkrótce budowa wiaduktu się rozpocznie.
Jesteśmy zobowiązani do tego, żeby w przeciągu najbliższych półtorej roku, dwóch znalazło się to w budżecie jednej albo drugiej instytucji i to jest absolutnie możliwe. Dokumentacja jest, teraz kwestia tylko i wyłącznie środków. Te środki nie są środkami, które zaburzą budżet rządowy, także będziemy się o to absolutnie ubiegać.
Problem w tym, że po wyborach zmienią się władze państwowe, a niewykluczone, że wraz z tym także priorytety inwestycyjne. Burmistrz Polkowic zapewnia, że nie zabraknie mu uporów w walce o wiadukt. Walka o wiadukt trwa. Trwają także rozgrywki trzeciej ligi piłki nożnej. W ostatnim meczu drużyna KGHM Zanam Polkowice pokonała na własnym boisku rezerwy Zagłębia Lubin. Pojedynki między zespołami z Polkowic i Lubina zawsze wywołują wiele emocji, niezależnie od tego, czy grają seniorzy, czy też młodsi adepci futbolu. Nie inaczej było i tym razem. Od samego początku na boisku przy ulicy Kopalnianej toczyła się ostra walka, głównie w środku pola. Delikatną przewagę w posiadaniu piłki mieli goście, wśród których mogliśmy zobaczyć piłkarzy znanych z występów w Ekstraklasie. Jednak pierwszego gola zdobyli gospodarze, a konkretnie niezawodny Krzysztof Drzazga. Najlepszy strzelec trzeciej ligi swoje kolejne trafienie zaliczył w końcówce pierwszej połowy i dzięki temu gospodarze mogli schodzić do szatni przy jednobramkowym prowadzeniu. Po zmianie stron goście zaczęli odważnie atakować. Bardziej zależało im na doprowadzeniu do wyrównania. Ta sztuka udała się w 54. minucie, kiedy to na listę strzelców wpisał się Eryk Sobków. Po zdobyciu gola wyrównującego gra przeniosła się do środka pola. Obie drużyny zaczęły przykładać coraz większą wagę do defensywy. 10 minut po stracie bramki na uderzenie tuż zza pola karnego zdecydował się Rafał Karmelita. Jego strzał okazał się na tyle precyzyjny, że bramkarzowi gości nie pozostało nic innego jak wyjąć piłkę z siatki. W końcówce goście z Lubina przycisnęli nasz zespół, ale gola dającego wyrównanie nie byli w stanie zdobyć i ostatecznie komplet punktów pozostał w Polkowicach.
Na takie mecze nie musimy się motywować szczególnie. Tutaj to są sąsiedzi nasi, nie mamy często okazji z nimi grać, także takie mecze na pewno są emocjonujące.
Z twojej perspektywy ten mecz jak wyglądał? Bo ta końcówka no, troszkę była taka, że zagrożenie było tym, że nie uda się tego dowieść.
No tak, muszę przyznać, że chłopaki są dobrze wyszkoleni. Widać pracę w Zagłębiu, bardzo dobra szkółka w Polsce, myślę, że jedna z najlepszych. Potocznie mówiąc, cisnęli nas w końcówce. Trzeba przyznać, cofnęliśmy się, nawet jak grali w dziesiątkę, to radzili sobie bardzo dobrze. No udało nam się dowieść do końca wynik, mogliśmy jeszcze podwyższyć, ale ważne są 3 punkty i wynik końcowy.
Mecz z perspektywy kibica naprawdę był widowiskiem stojącym na wysokim poziomie, a ta bramka strzelona przez Rafała, no bramka przedniej urody.
<laughs> To tak, ja Rafałowi W piątek przed meczem mieliśmy strzelecki trening jeszcze i siedziało mu wszystko, także nie ma się co dziwić.
W kolejnych meczach również możemy liczyć na podobnie efektowne bramki.
No mam nadzieję, bo to taka bramka urody Ligi Angielskiej, więc kibice przychodzą, żeby oglądać takie bramki.
Zwycięstwo zanotowali także piłkarze Halowi Cuprum Polkowice. Piłkarze Halowi Cuprum Polkowice w pierwszym meczu przed własną publicznością pod wodzą nowego trenera Stanisława Kwiatkowskiego pokonali FC Pyskowice 7-3. Początek meczu był bardzo wyrównany. Pierwszego gola zdobyli goście. Polkowiczanie po stracie gola ruszyli do odrabiania strat. Uzyskali przewagę w polu, wypracowali sobie dogodne sytuacje, ale niestety nie potrafili zamienić tego na bramki i w efekcie do szatni nasz zespół schodził z jednobramkową stratą. Po zmianie stron podopieczni trenera Kwiatkowskiego mocniej przycisnęli rywali. Na efekt nie trzeba było długo czekać, bo dość szybko padła bramka dająca Cuprum wyrównanie. Po zdobyciu gola wyrównującego nasz zespół zaczął niepodzielnie panować na parkiecie. Bramki padały szybko i regularnie. 2 minuty przed końcową syreną było już 7-1 i losy zwycięstwa zostały rozstrzygnięte. W końcówce rozluźniony zespół z Polkowic dał sobie jednak strzelić dwie bramki i ostatecznie mecz zakończył się wygraną Cuprum 7-3.
Startowaliśmy z pułapu zerowego i my, i przeciwnicy, także jeszcze były siły i tutaj no, w drugiej połowie troszeczkę poszliśmy na wymianę ciosów i okazało się, że jednak no, w nas drzemie trochę więcej siły, może woli walki. No, jest mi przyjemnie, chociaż no, mamy świadomość, że z Robertem będziemy musieli no, nauczyć się tego zespołu i ten zespół musi się nauczyć nas. Gra w zupełnie innym zestawieniu niż w tamtym sezonie. No a poza tym to są nowi ludzie, dużo młodych chłopaków, którzy przyszli z dużego boiska. No, trzeba uczyć podstaw futsalu.
Zwycięstwa piłkarzy oraz futsalowców to nie jedyne sukcesy sportowców z Polkowic odniesione w ostatnim czasie. Także sztangiści Górnika Polkowice mają wiele powodów do radości. W Wałbrzychu odbyły się Mistrzostwa Polski Seniorów w podnoszeniu ciężarów. Z bardzo dobrej strony zaprezentowali się nasi siłacze, którzy przywieźli z tej imprezy 3 medale. Z kolei w Makowie Mazowieckim rywalizowały najsilniejsze kobiety w naszym kraju. Tam też doskonale spisały się polkowiczanki, zdobywając 2 medale. Nasi zawodnicy jechali do Wałbrzycha bojowo nastawieni. Ostatnio ciężko trenowali pod kątem tych zawodów. Wykonana podczas treningów praca przyniosła efekty podczas zmagań na pomoście w Wałbrzychu. Nasi sztangiści wywalczyli 3 medale. W kategorii 69 kg Tomasz Rosoł wywalczył srebrny medal. Nasz zawodnik uzyskał 277 kg w dwuboju i ustąpił jedynie Damianowi Wiśniewskiemu, który w dwuboju miał 5 kg więcej. Brązowe medale zawisły na szyjach Romana Klisia oraz Adama Kraski. Poza medalistami w Wałbrzychu nasz klub reprezentowali także Mateusz Kasina, który zajął czwarte miejsce w kategorii wagowej 105 kg oraz Damian Inglot, który w kategorii wagowej 77 kg zajął ósme miejsce. W klasyfikacji klubowej Górnik Polkowice zajął trzecie miejsce, a wśród województw Dolny Śląsk zajął również trzecie miejsce. W trakcie mistrzostw wręczono także ordery za zasługi dla Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów z okazji 90-lecia związku. W gronie wyróżnionych znalazł się Krzysztof Michalski, prezes naszego klubu.
Już od dłuższego czasu, bodajże chyba 7-8 lat, Jesteśmy w czołówce krajowej, w ciągu roku przywozimy naprawdę bardzo dużo medali. Czasami to się śmieję, mówię, że to jest worek medali, bo nawet w tym roku mamy 9, bo wiosną podczas młodzieżowych Mistrzostw Polski lat 23 4 medale przywieźliśmy, teraz 5 na jesień, także mówię, no świetny wynik. W ubiegłym roku było 10, pamiętam jeszcze lata wcześniejsze było 12, 13. No ale no, na pewno nie powiemy, że jest, czy to jest dużo, czy to jest mało. Na pewno będziemy walczyli dalej do końca, starali się jak najwięcej tych medali zdobywać. Cieszy mnie tylko jedna sprawa, że przychodzi tutaj młodzież i garną się do tego sportu i dyscypliny. Myślę, że jeszcze nie jednego mistrza wychowamy tu w Polkowicach.
Panowie o medale Mistrzostw Polski walczyli w Wałbrzychu, a panie swoje zmagania miały w Makowie Mazowieckim. Nasz klub reprezentowały Katarzyna Kraska oraz Aleksandra Michalska. Obie spisały się wyśmienicie. Kasia wystartowała w kategorii wagowej do 58 kg, zaliczyła udane podejścia do 78 kg w rwaniu oraz 100 kg w podrzucie, co dało jej w dwuboju 178 kg i srebrny medal. Z kolei Ola rywalizowała w kategorii wagowej do 63 kg. Także spisała się bardzo dobrze, uzyskując w dwuboju 180 kg. Nasza zawodniczka wywalczyła tym samym brązowy medal.
Myślałam, że będę poza podium na Mistrzostwach Polski seniorek, ale w rwaniu udało mi się wywalczyć brązowy medal. W podrzucie, no niestety Marietta Gottfried z Oławy spaliła podrzut, ja automatycznie wskoczyłam na trzecie miejsce, ale należał mi się ten medal, bo przepracowałam cały rok na to.
A powiedz, w tej twojej kategorii wagowej to jakie ty masz rywalki takie główne?
Jest Ola Klejnowska, to jest jedyna faworytka w tej kategorii, nie do ogrania na dzień dzisiejszy. Kasia Ostapska. No i na dzień dzisiejszy nikogo nie ma w tej kategorii. Jest Kasia Szostak, ale to tak na razie to mamy te same podobne wyniki uzyskujemy. Myślę, że w przyszłym roku już będę więcej dźwigać, no bo staram się o to, żeby jeździć na kadry seniorek i występować już jako seniorka.
To jaki sobie robisz plan, jeżeli chodzi o wyniki kilogramowe na przyszły rok? No bo ten już właściwie można powiedzieć, że jest zakończony, jeżeli chodzi o starty.
No chciałabym uzyskać 190 minimum w dwuboju, te 85 kg wyrwać, 105 kg podrzucić, to już taki jest no, solidny wynik na no, juniorkę jeszcze można powiedzieć. A już jak skończę 23 lata, to już nie będzie tak leciutko, więc będę musiała już się solidnie zabrać za siebie i już te 200 kg minimum to trzeba robić w tej wadze.
Ty jesteś jeszcze dziewczyną młodą, jesteś tak w 100% przekonana, że ciężary to jest to, co chciałabyś w przyszłości robić?
Tak, jestem przekonana, już rozmawiałam o tym z kilkoma osobami. Ja jako młoda dziewczyna trenowałam koszykówkę sporo lat, ale tam miałam problemy zdrowotne i tak No rodzinnie, nie?
Innego wyjścia nie było.
Nie.
Sztangistki z Polkowic miały duży wkład w dorobek punktowy sztangistek z województwa dolnośląskiego, które zajęły w klasyfikacji końcowej drugie miejsce. Prezes Michalski ocenił więc ich start bardzo dobrze.
Trzy medale przywieźliśmy, jedno srebro, dwa brązy, czwarte miejsce i ósme. To naprawdę to jest wielki sukces. Oprócz tego jako klub zajęliśmy trzecie miejsce w punktacji klubowej w całej Polsce. No i jako Dolny Śląsk, oczywiście z pomocą pozostałych klubów z Dolnego Śląska, drugie miejsce. To jest naprawdę ogromne osiągnięcie, uważam. A jeżeli chodzi o seniorki nasze, startowały dwie zawodniczki, Ola Michalska i Kasia Kraska. Ola pierwsza zajęła trzecie miejsce ze świetnym wynikiem 180 kg w dwuboju oraz Katarzyna Kraska wicemistrzostwo Polski zdobyła z wynikiem 178 kg. Również byliśmy z tymi dwoma zawodniczkami na dosyć wysokim miejscu, bo to było ósme miejsce na 54 zawodniczki, a w sumie klubu było ponad 30, jeżeli chodzi o te Mistrzostwa Polski Kobiet. Myślę, że na przyszły rok Ola i Kaśka już na pewno się złapią do kadry polskiej seniorek. Już były nawet rozmowy wstępne przeprowadzone z trenerem kadry. Prosił mnie, żeby już w tym przyszłym roku po prostu już pod tym kątem je przygotowywać. Na pewno już zbliżają się Mistrzostwa Europy seniorów w kwietniu bodajże. No myślę, że tam wystartują. Naprawdę to jest potencjał w tych zawodniczkach bardzo duży i myślę, że te zawodniczki po prostu pokażą w przyszłości naprawdę mogą dźwigać duże ciężary.
W Polkowickim Klubie Podnoszenia Ciężarów Górnik systematycznie trenuje wielu zawodników, nie tylko tych biorących udział w regularnych zawodach, ale także amatorów przychodzących do siłowni przy gimnazjum nr 2, by utrzymać dobrą formę. Zainteresowanie ciężarami nie słabnie, a wręcz przeciwnie, jest coraz większe.
Jeżeli chodzi o samych zawodników, tak, tych, którzy startują na arenie międzynarodowej i krajowej, to w sumie mamy 10 zawodników. To są bardzo liczący zawodnicy, to są, można powiedzieć, sami kadrowicze. No, w tym roku 4 zawodników startowało na Mistrzostwach Europy. Na jesienią trójka i w okresie letnim jeden zawodnik, Kuba Michalski. Pozostali zawodnicy to są w różnym wieku i najstarszego nawet mamy 75 lat, wiadomo, to są byli zawodnicy, którzy kiedyś tam zaczynali tą karierę w latach jeszcze 70., 60. podnoszenia ciężarów. No dużo jest z takich osób, którzy po prostu gdzieś tu mieszkają w pobliżu, na tym osiedlu, korzystają po prostu z tej siłowni. No wiadomo, to już nie są wyczynowcy, nie są zawodowcy, ale w jakiś sposób, wiadomo, chcą poprawić swoją kondycję fizyczną, no i przy okazji pomagają nam przy organizacji różnego rodzaju właśnie tutaj imprez.
Sukcesy odnoszą nie tylko seniorzy, ale także juniorzy. Najbardziej utalentowany z nich to Kuba Michalski, który ostatnio reprezentował Polskę podczas Mistrzostw Europy w szwedzkiej Landskronie.
Poprawiłem się o około 12 kilo Od Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Jestem bardzo zadowolony. Myślę, że też trenerzy docenili to i mam nadzieję, że na przyszły rok wezmą mnie pod uwagę i zabiorą na Mistrzostwa Świata albo na Mistrzostwa Europy. Więc.
Rywalizowałeś z zawodnikami rok starszymi od siebie, zatem jeżeli by w przyszłym roku byś załapał się do kadry, no to chyba już wtedy będziesz sobie wyżej poprzeczkę stawiał i w rywalizacji z rówieśnikami celował w medal.
Tak, mam plany za rok wygrać Mistrzostwa Europy, ponieważ poziom no, w tym roku był dosyć wysoki, ale mam nadzieję, że w przyszłym będzie taki sam i jestem w stanie tyle dołożyć i wygrać Mistrzostwa Europy.
A jaki wyznaczasz sobie cel taki wynikowy, jakie ciężary chciałbyś dźwigać, żeby być w pełni zadowolonym, usatysfakcjonowanym w przyszłym sezonie?
W przyszłym sezonie chciałbym zaatakować w kategorii 94 rekord Polski w podrzucie oraz w dwuboju osiągnąć tak wynik 320-325 w dwuboju. To by naprawdę bardzo duży wynik był i naprawdę mógłbym już walczyć o medal na Mistrzostwach Świata.
Sukcesy seniorów, juniorów, a także jeszcze młodszych zawodników. To wszystko razem sprawia, że o przyszłość podnoszenia ciężarów w Polkowicach możemy być spokojni.